Dzień dobry, my w Modlinie i wracamy po samolot. Tak, gdzie my będziemy mieli ten samolot? Nie wiemy jeszcze, gdzie mamy samolot, ale lecimy do Wenecji. Także
Śpimy pewnie we Włoszech.
pewnie tak, no bo gdzie mamy spać? Dzień dobry, cześć.
Proszę. Ja tu położę iPada, żebym mógł
No butelkę mamy też. Słuchajcie, bo jest taka sytuacja, że jedziemy odebrać samolot. Pogoda jest cudowna.
Super. Nie no, wyjrzyj za okno, jest po prostu... Im bardziej na południe jest gorzej, a na północ jest po prostu lepiej, no.
No, tylko że straszą nas gastami, nie wiem czemu. Być może samolot nie jest gotowy, a przecież już miał być.
Gdzie jest mój telefon?
No. Na przykład nie masz.
No właśnie.
No, bez telefonu to nie polecimy.
Wrzuciłem tam
No, dawaj ten ATIS.
No jeszcze chwilkę, to nie tak szybko, że...
Jezus Maria, będą się ciąć znowu. A potem mi ktoś sapie i syczy, że tnę materiał pocięte jak hollywoodzkie.
Słuchaj, słuchaj, tutaj będzie ci się grało. Ja mam podłączone źródło zasilania.
To jest numer na ATIS.
Hitrost vetra je 3 metre na sekundo.
10 węzłów.
5 metrów na sekundę masz gaz.
Wylatujmy stąd. Więc tak, osłuchaliśmy Atisa na górze. Czego? Co to jest za góra?
Nadaję do wcinam jakoś tak.
Na Ajdovščiną. I w ten sposób wiedząc, co tam wieje, języków też żeśmy się nauczyli, co? To nie jest trudny język. To jest jakiś taki podobny do polskiego.
To jest grupa języków słowiańskich. Paweł, no stary, przecież to jest po prostu język, który alfabet jest zwykły, łaciński. Mówią po polsku. Tylko trochę zmiękczają, no. Autostrada jest prosta, a my jedziemy pokrętną drogą.
Czyli bez winiety. A ty jesteś z Poznania, tak? Chciałbyś być, tak? I ty mi chcesz zaimponować, że nie zapłaciliśmy za winetę.
Ja nie jestem z Poznania. Nie, Paweł, pierwszą winietę kupiłem ja. <laughs> Po prostu ty nie dałeś rady kupić drugiej, no.
Możliwe.
Na te lotniska nie będziemy wpisywać tych punktów tylko lotnisk.
No nie wpisuj tych punktów koło lotnisk, bo my sobie do nich dolecimy.
Tylko sobie po prostu polecimy sobie tutaj. Tutaj Ladak, wpiszemy sobie na przykład. Tutaj mamy...
Weź tylko co pół godzinki tam wbij, żeby był jakiś punkt w planie. Możesz?
I znowu wyjdziesz na tego inteligentnego, ja na tego od roboty. Weź idź przykręcaj kamery, co?
To co, gotowy w końcu do tego wylotu, czy nie?
No pewnie, stary.
Złożyłeś plan lotu?
No jasne.
Gamoniu? Przepraszam. <laughs> To ja to wytnę.
Mieliśmy kurwa nie przeklinać.
No. Tak, w końcu idziemy samolot zabrać i do Polski. Być może z lądowaniem w Austrii. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No i tyle. Ale pięknie masz tą nową szybę wymienione. Wygląda naprawdę dobrze.
To jest też...
Pięknie. Jak nowy on, ten samolot jest po prostu piękny. Tak. Co, będziemy lecieć?
Tak, robimy pre-flight inspection completed, for starting engine checklist.
Jesteś gotowy?
I strongly recommend that you on board the plane.
Parking brakes released. Brakes hold. Master switch on. Potrzebujemy jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie zdjęcie silnika. Paliwa jest.
Pewnie mamy temperatur. To może omówimy trasę, jaką lecimy.
Ładowanie jest. Elevator jest.
Dobrze.
That's in general our route. We are heading now to Bled with the VFR1 route. We will try to climb flight level 100.
Okej.
And then following the waypoints, we will try to go directly to Poland.
No i co tam masz? Mamy pogodę.
Tak wygląda zdjęcie satelitarne, więc będziemy lecieli po krawędzi tych chmur wysokich. No i w sytuacji, w której będzie się okazywało, że gdzieś tam te chmurki są takie na naszej trasie, to po prostu lekko zboczymy w lewo, ale lecimy generalnie po prostej. O stąd na Bydgoszcz, nie?
Tak, na Bydgoszcz.
China Radio Sierra Papa India November Sierra, we are taxiing to the holding point runway 26. Ajdovščina Radio Sierra Papa India November Sierra, after departing from runway 26, we will depart from our route from the third left turn. Have a nice flight, bye. Bye bye, thank you.
No i przeleciał tutaj nad lotniskiem, bez zgłaszania po prostu. A to jakieś było w ogóle jakieś akro, nie?
Tak.
Sierra November Sierra, 7000 initial is approved on QNH 1024, follow the plan. Blade next.
Też zestresowany jesteś, uspokój się.
No jestem zestresowany, ponieważ jest samolot po serwisie. Gościu nam przeleciał przed nosem. Mamy pod sobą chmury, chociaż one są przezierne, więc jest ok. Zgodnie z przepisami VFR w Słowenii nie wolno latać nad chmurami, więc ale widzimy ziemię cały czas na szczęście.
Czy to już jest to jezioro?
Bled.
Zastanawiam się, Pawle, po cóż my lecieliśmy nad Innsbruckiem, skoro mogliśmy lecieć po prostej i tu jest tak pięknie?
Nie wiem dlaczego, ale podejrzewam, że dlatego, że nie mieliśmy wiedzy na ten temat, że może być tak pięknie, urokliwie. Wręcz romantycznie bym powiedział, nie używając wulgaryzmu.
Myślę, że dlatego, że pogoda była niepoprawna i dlatego lecieliśmy dookoła. A dzisiaj, korzystając z pogody, lecimy sobie pod chmurkami albo między chmurkami. A oglądałeś misia? Ty wiesz, czym jest ten lot? My tym lotem otwieramy oczy niedowiarkom.
Wiesz, co dała ci ta wycieczka ze mną? Pewność tego, że ogarniesz wszystko sam. Otworzyło ci to po prostu Europę.
Sierra November Sierra 10,000 feet approved.
10,000 feet approved, Sierra Papa India November Sierra, we are climbing.
Wiesz, to jest fantastyczne w tym twoim samolocie, że po prostu jesteś w niego wlatany, więc fajnie się po prostu z tobą lata, bo tak.
Pawle, to jest Dunaj.
To jest Dunaj, dobrze.
Potwierdzona informacja. To jest brakująca część szkolenia, moim zdaniem, w PPLC, że powinni po prostu najprostszy symulator na iPadzie, awioniki i po prostu uczyć obsługi awioniki, nie? To jest... Ale każdy może sobie ściągnąć z Garmina darmowy symulator GTN-a, darmowy symulator GPS-a i po prostu poćwiczyć sobie obsługę tego.
Jedna rzecz, która mnie naprawdę martwi, to jest cały czas to, że my mamy po prostu paliwo, nie?
Że ciągle mamy daleko. No, paliwo schodzi, ale lecimy słabo, no bo mamy wiatr taki, który nas niestety trochę ogranicza.
Weź poczekaj. Weźmy sobie przekręcimy, zobaczmy, jak to jest z tym paliwem. 70 litrów. Praga Information, Sierra Papa India November Sierra, request.
Go ahead.
Sierra Papa India November Sierra, we would like to proceed from current position direct Echo Papa Papa Oscar and climb flight level 85.
Sierra November Sierra, Prague information, roger. You may climb flight level 85 and proceed to destination.
I co żeśmy wymyślili?
Wymyśliliśmy, że polecimy sobie na wprost do Whiskey Point, przelatując nad Karkonoskim Parkiem Narodowym na poziomie 85 i za jakieś parę minut będzie przechodzić nam Poznań informacja, sektor południowy
Lima Yankee Oscar Mike Golf, Prague information. There is a
Ominięcie punktu
granicznego.
granicznego.
Natomiast to wspinanie zużyje nam dodatkowe paliwo, które będziemy musieli jakoś odrobić sobie, nie? Dobra, teraz będziemy przelatywać bliżej Leszna, w razie czego mając możliwość wylądowania w Lesznie, nie? 1000 stóp do wysokości przelotowej. Ten mode IAS, on cię zabezpiecza przed tym, żeby ci nie przyciągnął. Ustawiłem na 100 węzłów. Masz cały czas, wiesz, ten mode IAS zapięty i on sam ci reguluje, jaka jest prędkość wznoszenia, utrzymując stałą prędkość, nie?
Tak. To jest fajne w tym, nie? Że to mamy. A czy można myśleć o czymś innym?
Jedna rzecz ze łba.
Tak.
Workload się zmniejsza. Ale biało jest, kurde, słońce świeci. To lepiej było lecieć, bo w słoneczku lecimy. Poznań informacja, Sierra Papa India November Sierra, dzień dobry.
Podmień.
Sierra Papa India November Sierra, Poznań Informacja, witam.
Sierra Papa India November Sierra w locie z Ajdovščiny w Słowenii do Poznania. Aktualnie nad Karkonoszami, flight level 85 i zgodnie z planem lotu wykonujemy na następny punkt.
Sierra Papa India November Sierra, Poznań Informacja, przyjąłem i jesteśmy w kontakcie radarowym.
Więc cały czas lecimy w VFR, więc nie marudź.
Ale pięknie nadrobiłeś. Zmieściłeś się, proszę ciebie, na 500 stóp. <laughs>
Ale jest pięknie. Dla tych wszystkich, którzy będą krytykować, że tak lecimy, ale dzięki temu jesteśmy w stanie obserwować cały czas wszystko, co się dzieje na zewnątrz, korzystając z dobrodziejstwa, jakim jest nasza awionika.
Potwierdzam.
Dobra, ja wiesz co, zmniejszam już schodzenie, bo mieliśmy 1000 stóp schodzenia teraz, nie?
Sierra Papa India November Sierra, poza informacja.
Sierra Papa India November Sierra, schodziliśmy omijając chmury, dlatego takiego SA wykonaliśmy, już wracamy na trasę.
Poza informacja przyjąłem, dziękuję.
Temperatura 6 stopni. Jest pięknie. Leszno Radio, Sierra Papa India November Sierra w dolocie od strony zachodniej do ATZ-u. Zamiar wykonania pełnego lądowania. Poprosimy o warunki do lądowania, pas w użyciu.
Sierra Papa India November Sierra, brak zgłoszonego ruchu i 2, 3 lewy lub prawy w użyciu.
2-3 prawy wybierzemy, jeśli można, to zrobilibyśmy z lewym kręgiem do 2-3 prawy.
Jasne, nie ma problemu. Chyba z jakiejś długiej podróży wracasz.
Ze Słowenii. Jest lotnisko.
Gdzie jest lotnisko? No, kręć, kręć, kręcaj.
Leszno Radio, prosta do 2-3 prawy. Oj, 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 oj.
<laughs> Mamy to. Słuchaj, to trzeba zakończyć. Dzień dobry. Jak się masz?
Czekaj, zanim zakończymy. No, lądowanie w Lesznie zgodnie z przewidywaniami. Niestety do Poznania nam się nie udało na jeden skok zrobić, bo pogoda i tutaj tańsze paliwo. Wszystkim polecamy lotnisko w Lesznie. Można zatankować, można zjeść, można chwilę odpocząć, a za chwilę lecimy do Poznania.
Tak, i to jest właściwie końcówka, bo zamykając do Leszna, no to traskę żeśmy zrobili.
Śmigam.
Także mamy to. Polecamy latać dalej, bo w jedną stronę jest tylko 3 godziny. A Alpy nie tak.
Włączyło też nagrywanie?
A trochę tak, ale nie przejmuj się. Wyjmę kabel. Alpy nie tak straszne, jak się po prostu dobrze zaplanuje.
Bardzo przepraszam cię za to, że tak włączyłem, ale wiesz, jestem już po prostu w trybie, kurde, rozpakować samolot, zatankować, jechać dalej.
Nic nie szkodzi. Przecież to jest nic nieważne, nic nieważne. I zjeść. A co się stało?
Mamy odleżyny po prostu. Efekt uboczny latania wirusem.
Ja na razie się nie ruszam, bo po co?
Tak dobrze.
Później będzie. Wysiądę w Poznaniu to raz.
Kamera z tyłu jest.
Jest?
No.
Super. Co proszę? Tylko do pełna? Nie polej sobie po butach.
Wiesz co my robimy tym lotem?
Co robimy tym lotem?
Odpowiadamy żywotnym potrzebom społeczeństwa. Otwieramy oczy niedowiarkom. W lewym skrzydle było 20 litrów paliwa jeszcze.
No, można, wszystko można.
Zobaczymy w prawym ile jest.
Tylko trzeba chcieć, panie.
3 godziny ile było tam? 5 minut chyba, tak?
3 godziny 10 minut. Tak mi powiedział kolekcjonerski zegarek Garmina. Też taki mam.
To jest właśnie tak, to na tym to polega. Ktoś pracuje, a ktoś filmuje.
A co ci mam pomóc?
I tak jest cały lot. Ja pracuję, a ktoś filmuje.
Nie polej sobie po butach.
Postaram się nie polać, tak?
Dobrze.
Ale cieknie w twoją stronę, także pamiętaj.
Pamiętam.